tvPodkarpacie.pl.
Na stadionie przy ulicy Legionów w Krośnie rozegrano zaległy mecz drugiej kolejki drugiej ligi żużlowej, w którym miejscowy KSM podejmował GTM Start Gniezno. Bukmacherzy dawali nieco więcej szans gospodarzom, choć dla wielu to Start był niewielkim faworytem, jako drużyna, która nie kryje pierwszoligowych aspiracji. Piękna słoneczna pogoda sprawiła, że w niedzielne popołudnie stadion wypełniła grupa ponad 2,5 tysiąca fanów czarnego sportu. Zaczęło się po myśli gospodarzy. Dwa pierwsze biegi wygrane 4-2 dały czteropunktowe prowadzenie. Pierwsze podwójne zwycięstwo zanotowali jednak goście w wyścigu numer 5. W kolejnym ważne 3 punkty dla krośnieńskich Wilków przywiózł najlepszy zawodnik meczu Dawid Belego.
Ważne rzeczy działy się w biegach numer 9 i 10. Dwukrotnie upadali zawodnicy gości. W wyścigu 10, gdy krośnianie jechali na 5-1.
Idiota, tam się wywalił, tu się wywalił!
Emocje sięgnęły zenitu w biegach nominowanych. W wyścigu numer 14 barwy gospodarzy reprezentowali Wojciech Lisiecki w kasku niebieskim i Mariusz Firlej w czerwonym. Dla Gniezna pojechali Marcin Nowak w żółtym i Damian Stalkowski w białym.
Prosimy uważać przy otwieraniu bramy, ponieważ Damian Starkowski leży przed bramą karetki. Prosimy uważać. Ten wyścig się zakończył. Trzecie brawo dla Damiana. Młodość, ambicja, brawura. Prosto.
Kiedy wydawało się, że Start wywiezie z Krosna pełną pulę, w ostatnim biegu doszło do odwrócenia losów spotkania. Wilki, Dawid Belego w kasku czerwonym oraz Ilja Czało w niebieskim. Start Edward Krczmarz na biało i Mirosław Jabłoński w żółtym.
Kto by się tego spodziewał? 15 wyścigów i nie ma rozstrzygnięcia, nie ma zwycięzcy, jest remis.
Ostatecznie KSM Krosno, GTM Start Gniezno 45-45.
Strzeli guma? Nie, nie strzelił.
Bardzo serdecznie dziękujemy.
Całe szczęście, że udało nam się odratować to w tym 15. biegu. Rozstrzygnęło to wyniki tak naprawdę spotkania. Udało nam się obronić ten remis dzisiaj. Troszkę w połowie zawodów się pogubiliśmy, no co poradzić. Ważne, że udało się nam zremisować.
Szkoda, że tylko remis, bo mogliśmy wygrać, gdybyśmy w tym ostatnim biegu zrobili lepiej start z Mirkiem Jabłońskim, a i potem kolegowie jechali fajne parę, a iśmy potem już nie mogli atakować, bo jechali cały czas parę, a i potem ciężko coś zrobić, nie? Dzisiaj.
Każdego rywala traktujemy równo i nie chciałbym tutaj jakoś określać, czy Krosno jest słabe, czy mocne. Po prostu chcieliśmy dać się 100%. Jest remis, jeden punkcik jedzie do nas, do tabeli ogólnej i myślę, że jest to dobry wynik.
Mecz był ciężki, bardzo ciężki. Tor był też oczywiście dzisiaj wymagający po tych opadach deszczu, jakie były, więc sprawiał dużo trudności zawodnikom, jak i z jednej drużyny, i z drugiej. Trochę mieliśmy pecha tam w paru biegach, bo tam zawodnicy się niektórzy, powiem szczerze, trochę położyli. Nie umiem powiedzieć do końca, czy to było specjalnie, czy nie, no ale taki jest sport. Ale po tak emocjonującym meczu, no to w ciemno bierzemy ten remis, bo to jest przeciwnik bardzo trudny, wymagający, a poza tym oni mają aspiracje do pierwszej ligi, więc ten remis tym bardziej cieszy.
Dzisiaj z początku był taki twardziej, a potem taki cały czas trzymała, takie kolejny się tam zrobili, ale dla mnie się podobał dzisiaj ten tor.
Nie wiem, na ile to były upadki jakby zamierzone, bo trudno mi powiedzieć i jestem daleki od tego, żeby kogoś jakoś tam oczerniać, nie? No chociaż mówię, no jeżeli były zamierzone, to nieładnie, no a jeżeli nie były zamierzone, no to taki jest sport i dobrze, że się tym zawodnikom nic nie stało, bo to nie na tym nic polega, żeby sobie tu ludzie zrobili krzywdę, tylko na tym, żeby każdy bezpiecznie wrócił do swojej rodziny i do domu.
Tor był bardzo wymagający dzisiaj i naprawdę trzeba było pilnować motocykla. Sam straciłem punkcika w jednym biegu z Dawidem Belego na tym, że nie przypilnowałem motocykla i myślę, że kibice trochę bezpodstawnie mają pretensje do nas, bo naprawdę dzisiaj trzeba było trzymać kierownictwo, żeby nie spaść z motocykla.
Druga liga, czy pierwsza, ważne, że jest to jazda, ważne, że jest coś dodatkowego. Jestem jeszcze stosunkowo młodym zawodnikiem i potrzebna mi jest ta jazda, potrzebne mi jest to obycie w zawodach, więc jak najbardziej tak.
tvPodkarpacie.pl.